Cześć wszystkim, to jest mister Master z Aster kropka p l i dzisiaj sobie pogramy w Plants versus. Zombies Battle for Neighborville i to jest następny odcinek z jak grać i tym razem to będzie o czarodzieju. Więc po pierwsze, jeszcze później, za kilka tygodni, nie wiem kiedy, zrobię drugi odcinek, bo teraz jeszcze, no, za dużo nim nie pograłem, bo innymi postaciami to tam więcej grałem niż nim, to jeszcze później zrobię to, kiedy tam kilka rzeczy pozmienię, już będę wiedział ogólnie, jak tam działa. I no, to teraz szybko go sobie zaawansujemy. No tak. To jest sobie jakoś, patrz sobie. Okej. Okej. O, to tu też to zmienię. W tym też to zmienię jest tak dookoła. O, to fajne. Nie wiedziałem. Że już tylko u Ruxa. Co? Dobrze, ja też tak zmienię. A, to fajne. Okej, dobra. A więc zaczynajmy. Dobra, więc witam ponownie. Nie, okej, dobra. Jeszcze. W miarę nowa, więc ogólnie to ten czarodziej jest taki, nie wiem, do wsparcia w sumie. Niby tam, ale też w miarę dobry jest do ataku, wydaje mi się. Do atakowania tam. W miarę dużo obrażeń zadaje. I no.
I no w sumie to. I um, dla lepszych jeszcze do końca nie mogę powiedzieć, za długo z nimi nie grałem, jeszcze wszystkich nie odblokowałem, więc tego jeszcze wam nie mogę powiedzieć. Ale było blisko. I no więc ulepszenia. E, ulepszenia. Umiejętności to... Um, umiejętności to ogólnie nie są aż takie specjalnie, nic aż tak ciekawego, ale są w miarę dobre. Więc pierwsze to jest chyba Eliksir, wydaje mi się, że się nazywa. I no i to po prostu robi, że um, nie, da, nie, nie można dostać obrażeń i że jeśli się wrogów w tym trafi, to... Kurde. No, jeśli się wrogów w tym trafi, to nie mogą sprintować, ani... Um, no, skakać. I no, to jest w miarę fajne, tylko że trochę krótkie. Ale też są jeszcze takie inne efekty, co robią, na przykład jeśli jest się w tych... Um, no, w tym takim... <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, takim jakby... To jakby bańce um, tego, no, um, grzybka, zapomniałem jak się nazywała. To wtedy na przykład można się normalnie ruszać. Albo jeśli um, się pali, to też um, ten efekt tam znika i no i różne takie rzeczy, ale dokładnie to nie wiem, co wszystko robi, ale większość efektów. I no. Więc drugie to jest to, że się... Nie wiem, jak się... Zapomniałem jak się... Czekaj, jak? A, urok katastrofy. Więc... Zależy jak kiedy się użyje, może być dobre albo złe. To się naprawdę chce. <laughs> Um, więc ten urok katastrofczak się, no. Um, no, zależy, bo może być dobry, może być zły. Głównie to tam ja nic z tym nie zabijam. Tam coś za, za... Albo tam uciekną, albo skinę, albo niby, albo tylko trochę zada obrażeń, ale nikogo nie zabije. Większość czasu to i tak tylko jedną osobę trafi. Czyli no. Serio. Serio. I no. Czyli ogólnie jakieś super nie jest. Pewnie jakoś da się użyć, gdzie tam już na przykład jakoś z tyłu, tu zaś, później się tym z eliksirem trafić i to użyć. No, no. Kurczę, znowu mi się ścina. Działaj! Gro, działaj! Działasz? Nie, już nie. Kurde, masz działać! No a. No albo tam nic nie zadasz, albo ten... Albo kogoś zabiją zanim ty ich możesz zabić, to też się dzieje. Więc no. Kurde, gro masz... Ha! Ej, gro. Działasz? Nie, dobra. Kurde, dlaczego nie działa? I no, ostatnie to jest e, Gwiazdor. To, um, czekaj, wam zaraz pokażę, bo jest w miarę skomplikowane. Czekaj, na tego gościa wezmę. Czekaj, co pomysł, pomysł. Kurde, kiedy będzie ta gra w końcu działać? Przestań się ścinać!
E, ale to nie było moje. E. Więc no, ostatnio to wam zaraz pokażę, bo jak mówiłem, jest trochę skomplikowane. Kurde, przestanie wszędzie skakać! Aha, chodź, no, aha. Jeśli myślisz, że ja tam wyjdę, to... Pff. Serio. Serio. A, dobra, gościa nie zabiło. Kurde, ja muszę pokazać tam. Czekać, no. Teraz wam pokażę. Normalnie perfekcyjnie. Więc no, to się przyczepia do głowy jakiegoś sojusznika. I no, wtedy można, i wtedy jeśli się patrzy w tą samą stronę co sojusznik, to wtedy <clears throat> na przykład właśnie szybciej się strzela, um, no. Szybciej się strzela, um, można widzieć, um, można widzieć przeciwników, um, um, i no, wydaje mi się, że to chyba wszystko. A, jeszcze um, strzały są jakby lekko samonaprowadzające. Więc no, to jest nawet w miarę fajne, bo można po pierwsze przechodzić z osoby do osoby. Można wszystkie umiejętności normalnie używać i w sumie prawdopodobnie nie najlepsza um, umiejętność czarodzieja. O kurde, ko- <laughs> o kur... I no to można przechodzić z um, sojusznika na sojusznika i no. Tylko problem w tym jest, że można cię łatwo jakby z, jakby z go wybić, bo ma się tylko sześćdziesiąt pięć życia wtedy.
Kurde, te cytryny kiedyś przestaną, przecież wiedzą, że zginą. Więc... No, to chyba... A, jeszcze można się przyczepić do, um, no też, do takich zombiaków jak ten, albo nawet do papugi pirata, albo działka inżyniera, więc... No. Wiele rzeczy, to wiele rzeczy. A nawet do botów. Więc... No. W miarę fajna umiejętność. I no, ogólnie wydaje mi się, że czarodziej jest tak w miarę mocny. No nie jest, że taki super dobry, ale taki bardziej na mocnej stronie niż słabej, więc no. Dobra postać, um, chociaż um, najlepiej tam atakować wrogów i strzelać z długiego albo średniego dystansu, bo, bo jeśli na bliskim to... bo po prostu za szybko nie strzela, um, no. Nie ma w sumie, nie wiem, ma normalne życie, ale po prostu lepiej się nim gra, um, no, no, z dłuższych dystansów. Akurat w tej chwili musiał się ścinać, co nie? No. A, jeszcze ma ten swój um, naładowany atak. Jest okej. Najlepszy chyba jest, kiedy są takie grupy w, um, no, o teren. Najlepszy bym... Nie, no głównie bym użyła normalnego, ale jeśli jest taka grupa, to można użyć. I no, to by było wszystko. A więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Łapkę w dół, jeśli nie, to subskrybujcie, jeśli chcecie i pa!